Cześć, chodźcie z nami na najbardziej znany szczyt w Polsce.
Cześć wszystkim, my rozpoczynamy dzisiaj wędrówkę, Śnieżkę. Idziemy takim wariantem, którym jeszcze nie szliśmy. Jest to szlak czerwony, który należy do głównego szlaku sudeckiego. Bardzo mało ludzi, mało popularny szlak. Większość wybiera ten czarny.
Główny szlak sudecki rozpoczyna się w Świeradowie Zdrój, biegnie przez Góry Izerskie aż do Gór Opawskich, kończąc swój bieg w Prudniku. Całość liczy 443 km, a suma podejść to ponad 14 tysięcy metrów.
Po 2 kilometrach idziemy już bardziej pod górkę, ale to dalej jest taki lajcikowy. Też wydaje nam się, że pod koniec będzie takie ostre podejście i tam nabierzemy wysokości już mocniej. Mamy 50 minut i 3,6 km. Jesteśmy w Dolinie Łomniczki. Tutaj szlak żółty łączy się właśnie z tym czerwonym, którym szliśmy.
I tutaj niestety musimy przerwać naszą relację. Pan w kasie nie poinformował nas, a my nie sprawdziliśmy, że ten odcinek szlaku od Łomniczki do Domu Śląskiego nie pozwala na przejście z psem. Widzimy się już nieco wyżej.
201 metrów nam zostało przewyższenia do pokonania.
Szlak czarny prowadzący zakosami jest jednokierunkowy. Czy na okres wakacji, czy na stałe, nie mogłam znaleźć tej informacji, ale schodząc do Domu Śląskiego należy wybrać drogę jubileuszową, którą można poruszać się w obu kierunkach. Śnieżkę charakteryzują silne wiatry i nieprzewidywalna pogoda. Najwyższa prędkość wiatru sięga aż 288 km na godzinę.
7 kilometrów, 2 godziny i 5 minut i za 30 sekund będziemy na szczycie.
Śnieżka jest najwyższym szczytem Karkonoszy, Sudetów i Czech oraz najwybitniejszym w naszym kraju. Jest trzecim co do wysokości wierzchołkiem Korony Gór Polski, mierząc 1601 metrów. W dolnym spodku obserwatorium do 2015 roku mieściła się restauracja. Projekt Nowa Śnieżka 2025 ma przywrócić jadłodajnię w tym miejscu. Na szczycie po stronie czeskiej znajduje się bar, w którym serwowane są napoje i przekąski.
Droga jubileuszowa, którą schodzimy ze Śnieżki, została wybudowana w 1905 roku z okazji 25-lecia Towarzystwa Karkonoskiego. Z uwagi na lawiny jest zamknięta na zimę.
Teraz będziemy szli niebieskim szlakiem do schroniska Samotnia. Pokazuje 45 minut od Domu Śląskiego. Zobaczymy. Tak w ogóle to mega wieje i wydaje mi się, że ludzie wjeżdżający, ja oczywiście nic nie mam do tych ludzi, którzy wjeżdżają gondolami. Dzisiaj widzieliśmy bardzo dużo ludzi, którzy nie mieli plecaków i szli na Śnieżkę w krótkich spodenkach. Ja wychodzę z takiego założenia, że nawet jak na dworzu jest naprawdę mega ciepło, jest gorąco i gadają lampę na cały dzień, to wydaje mi się, że warto jest mieć po prostu ze sobą kurtkę przeciwdeszczową, spodnie na zmianę, bluzę, bo nigdy nie wiemy, jak będziemy się czuli. Nie zmieni się diametralnie pogoda. Uważam, że to jest po prostu mega ważne, żeby być przygotowanym na wszelkie warunki, bo w górach pogoda jest bardzo zmienna. Mijamy strzechę i za 15 minut pokazywało nam na kierunkowskazach, że będziemy w Samotni, więc niebieskim szlakiem. Jesteśmy z Orisiem zmaczowani dzisiaj. Po 12,5 kilometra, w 3 godzinach 30 minutach jesteśmy w schronisku Samotnia. Jesteśmy już głodni, więc nie możemy się doczekać. W sumie to w tym schronisku byliśmy tylko raz zimą, jak była pandemia i nie można było nawet wejść do środka. To jest w ogóle chyba najładniej położone schronisko, jeżeli chodzi o tutaj o Karkonosze. Polskie oczywiście.
Schronisko Samotnia jest jednym z najstarszych takich obiektów w Polsce. Pierwsze wzmianki na temat domku nad małym stawem sięgają aż 1670 roku. Obiekt posiada 50 miejsc noclegowych. Skorzystanie z toalety jest bezpłatne. W schronisku możemy również zostać na noc z psem za opłatą 20 zł.
Niebieski szlak jest niestety zamknięty. Jakby ktoś wiedział dlaczego, to prosimy o info w komentarzach. Musimy iść trochę dłuższą trasą.
Wracamy na niebieski szlak. Naprawdę miłe zaskoczenie. Tutaj przy rozwidleniu, zaraz powiem jakim, to i to jest w bardzo dobrym stanie. Chodziło o polanę. 1067 metrów. Stąd można pójść na pielgrzymy, 15 minut na Słonecznik. Tutaj jest taka bardzo fajna dróżka, jeżeli chodzi właśnie o pielgrzymy i Słonecznik. Tu się idzie taką drewnianą ścieżką. Na dół zostało nam 45 minut. Kierujemy się szlakiem zielonym do Karpacz Rondo Biały Jar. Myślę, że to jest jedna z najbardziej uczęszczanych tras. Jeżeli chodzi o wejście na Śnieżkę, jest prosta. Dużo ludzi tędy chodzi właśnie. Przeszliśmy prawie 17 km, niecałe 5 godzin. Auta mamy jeszcze 2 minuty, tak mi się wydaje. No, ale już idziemy ulicą.